Siemanko widzowie, ja wam chciałem powiedzieć, że Jack Frost to jest największy bałaganiarz na świecie. Nie było mnie 2 dni, bo pojechałem do rodziny, miałem wolne i zobaczcie, co on mi naodwalał w pokoju. Porozpalane światła, jakiś koc pod łóżkiem, śmieci tam były. Ja tego nie rozumiem, co on odwala. A wy zostawcie subskrypcję oraz łapkę na tym kanale, a ja idę opierdzielić Jacka. Jacku!
Co?
Jacku, stary, mam do ciebie pytanie. Co ty robisz za miniaturkę?
Tak jest.
Uuu, live luxury.
Life of luxury!
Mogę mieć do ciebie prośbę, stary?
Możesz mieć jakąkolwiek chcesz.
Czy ty możesz, jak już wchodzisz do mnie do pokoju, spoko, wchodź sobie do mnie tam, ale czy możesz nie zostawiać mi śmieci, rozwalać pokoju, syfić pod łóżkiem, jakbyś tam, nie wiem, mieszkał czy siedział, nie wiem, stary, co ty tam robisz.
Możesz mieć prawie każdą formę zapytania mnie o cokolwiek oprócz tej. Bo co to jest za głupie pytanie i czemu mam ci śmiecić w pokoju?
Stary, mnie nie było przez 2 dni, bo byłem u rodziców i ja ci to mówiłem. Zostawiłem posprzątany pokój, okazuje się, że jest tam burdel, porozwalany śpiwór, pod łóżkiem koc, jakieś śmieci, stary, ty żarłeś coś u mnie w pokoju i pozostawiałeś to.
Co mamin synek, mama nie posprząta w pokoju i się wraca do syfu, potem i narzeka? Pokaż mi to i
Ale zanim przejdziecie dalej do oglądania, koniecznie wpadnijcie na mój drugi kanał, gdzie będzie pojawiało się coraz to więcej jak najlepszych odcinków nagranych specjalnie dla was. Wbijajcie i subskrybujcie mój nowy kanał. Link macie oczywiście w opisie. Uwaga, mamy dla was bardzo ważne ogłoszenie. Już 7 września o godzinie 16 zagramy pierwszy wspólny koncert w Ośrodku Kultury w Mysiadle, to jest pod Warszawą. Link macie w opisie. Zagramy takie hity jak Essa, ale jest Essa.
No i oczywiście Skibidi Toilet goni mnie.
Skibidi toilet goni mnie. Mówili mi rzeczy dziwne.
Ale z ciebie Bambik
Ale z ciebie Bambik. Puk Puk oraz Sigma. Trzęsie się cały blok, kiedy kręci się impreza.
oraz babka kamień, ale to nie będzie wszystko.
Babka kamień, babka kamień. No i oczywiście będzie meetup z nami. Autografy, zdjęcia i tak dalej. Piątki. Widzimy się już 7 września, link macie w opisie, godzina 16. Stary, to wszystko było poukładane. To tutaj... Co? Po co ci koc pod łóżkiem u mnie, stary?
Jowala, jaki ty syf masz, ty syfiarzu, szafę miałeś kupić, a nie, co ty mówisz w ogóle?
Spałeś, siedziałeś, tu spałeś, koc, tak.
To jest mój koc, przestań go wrzucać pod łóżko, bo jest kurz. Ze wszystkiego to zabiorę akurat. Ej, dałem ci to pierwszego dnia, jak nie miałeś pod czym spać. No, powiem ci tak. Czuję, że tu jest głośno, a sąsiedzi nas zabiją. Przestań kupować takie rzeczy do tego i uspokój się, nic tu nie zrobiłem, kompletnie.
Ostatni raz, Jack, ostatni raz porozwalałeś mnie w pokoju. I tu tak samo.
No chyba se jaja robisz, szukałem czegokolwiek, żeby porównać, no stary, no po prostu tu masz siatkę, tu leży ci woda, tu masz kapcie, tu masz jakieś rzeczy, no tu nie ma syfu akurat, trzeba przyznać, ale widzisz, że sam powodujesz pewne śmieci u siebie, chociaż tu jest czysto. Znaczy weź, ogarnij, serio, ogarnij pokój i przestań pierdzielić głupoty, a ja idę ważne rzeczy robić.
Dobra, widzowie, więc widzieliście, z Jackiem nie ma rozmowy, on nie da sobie powiedzieć nic, on uważa, że on sprząta, on nie bałagani. Dobra, jest już późno, ja idę w kimę zaraz. Ustalmy, że mógł nabałaganić, może zapomniał, nie wiem. Kładę się powoli spać, więc widzimy się rano. Widzowie, jeszcze wczoraj ja wam mówiłem, że Jack bałagani i nie sprząta, cały czas się po prostu opierdziela. Po prostu. I teraz zobaczcie, on sobie siedzi na telewizorze, ogląda coś, nic nie nagrywał ani nic. I zobaczcie, jak syfi. I ty nie bałaganisz! I ty nie brudzisz! Kanapa co chwilę jest brudna, wszystko jest uwalone. Było mówione, nie ma jedzenia na kanapie, a ty o, proszę bardzo.
Ten człowiek wieczorem przychodzi mi do mnie, kiedy sobie jem posiłek, trzymam wszystko na jednej zasranej desce i mówi mi, że sypie kanapę.
Tak! A co to za ślady są tu, jakieś łapy czy coś?
Nie wiem, waliłeś gruchę pewnie na kanapie albo właścicielka wcześniej.
Czyje? Ten żre sobie w najlepsze na kanapie. Pan władca się rozwalił.
Bo mogę, nagrałem filmę, mam wszystko z głowy, panie.
Szef.
Dobra, o co chodzi? Co ci się dzieje?
Stary, powiem... Jack, mówisz, że nie bałaganisz. Dobrze, w takim razie byłeś u mnie w pokoju. Chodźmy sprawdzić, ja posprzątałem swój pokój jeszcze raz.
Czemu miałem być w twoim pokoju? Czemu ty od razu mówisz, byłeś w moim pokoju? Czy ty myślisz, że ja potrzebuję twojego pokoju do szczęścia?
Chłopie, chcę ustalić tylko jedną ważną rzecz. Jak coś robisz, to sprzątaj po sobie. Stary.
No, chyba się do końca, chłopie.
Dobrze, dobrze, widzowie, zobaczcie.
Widzowie, jedzcie owoce, to jest pierwsza rzecz, którą chciałem powiedzieć. To jest bardzo zły znak, że masz papier toaletowy na ziemi. Czy ty w ogóle dbasz o prąd w tym domu?
Stary,
Czy ty dbasz o prąd w tym domu?
ja zostawiam pogaszone światła zawsze, always.
Always to są podpaski, a nie zostawianie świateł u ciebie.
Widzowie, sami zobaczcie, co on mi zrobił. Naprawdę.
Jak ja mam wejść? Co ty parkura zrobiłeś w Minecrafcie w pokoju, że ja mam tutaj chodzić tak naokoło? To jest jedyne czyste miejsce w tym pokoju. Ja tu zamierzam usiąść. Coś ty zrobił w tym pokoju.
Widzowie, sami widzieliście, ja stałem przy wejściu, nie było mnie tu, wcześniej było ogarnięte, posprzątane, nawet łóżko było po... Nie, dobra, Jacku, to jest koniec, stary, koniec.
Jest abstrakcja, że mi kolacji nawet nie dał zjeść.
Koniec tego.
Nic, tylko przyszedł i mi pierdzi nad głową, że mu coś zniszczyłem w pokoju, że mu coś nabrudziłem.
Ja w tym momencie postanawiam, ustawiam sobie kamery i mam to w dupie, po prostu. Stary, wszystko będę obserwował, jak mnie nie ma. Co?
Najlepszy pomysł, jaki miałeś dotychczas z kamerami. Jestem za.
Chodźcie do łazienki. Zobaczcie, co Jack Frost robi. Zobaczcie, jak on nastawił pralkę. Zobaczcie.
Patrzcie na to.
Zobaczcie.
Pranie idealnie wywieszone. Na nagrywki zwinięte.
I teraz proszę zobaczyć, co on odwalił. Przecież ta piana zaraz to wybuchnie wszystko. Zamiast jeszcze moją koszulkę wrzucić czy coś.
Trzeba przyznać, że shake białkowy w pralce jeszcze nie był grany.
Ostatni raz mówię, nie bałaganisz, druga prośba, nie hałasujesz w nocy. Cały czas napieprzasz, cały czas. Nie wiem, czy ty pranie nastawiasz, czy co, ale jest tylko to co chwila.
To przestań kopać w łóżko w takim razie, nie będzie ci hałasowało w ogóle.
Tak. Tak, tak. I bu, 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 i bu, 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 i b, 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 i b, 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 b. Biorę statyw, idę w kimę i widzimy się jutro. Elo! W sumie fajnie z tą kamerą, bo wszystko mogę do was mówić, wszystko opowiadać. Fajnie, ja już ząbki umyte, przebrać się i spać. Jacku, ściągnąłem cię tutaj, ponieważ cały czas coś stukało i wziąłem nagranie z naszej kamery, co ustawiłem w rogu, znaczy z twojej kamery, tej, <laughs> co mi dziękuję bardzo, bo użyczyłeś.
No. Mhm.
Sprawdzimy, bo jednak trzeba zobaczyć, co tam się wyrabia. W sensie
Ja powiem tak, zostałem zmuszony do tego, dlatego że Mr. G od 3 dni mu odwala kompletnie. Ja jestem w stanie obejrzeć to nagranie, jak śpi w łóżku przez kilka godzin, bo zostałem zmuszony do tego.
chcę oficjalnie pokazać widzom, jak napierdzielasz w nocy, jak łazisz po pokojach.
Dobra.
Koniec.
W tym momencie kamerę pokazuj.
Proszę bardzo. Widzowie, oficjalnie Jack Frost będzie na kamerze miał pokazane, jak łazi po nocach. Może lunatykuje.
Tak, widzowie, na pewno tak będzie. Dobra, przewiń na, nie wiem, pierwszą.
Czekaj, no.
To północy szliśmy, okej, 1:30, dawaj.
O pierwszej.
Ale mnie już śmieszy, bo mnie tam na razie póki co nie ma w tym <laughs> pokoju, więc...
Dobra, przewijam. Dobra, wiem, że około 2:30 łaziłeś. Trzecia, 2:30, mniej więcej ten przedział.
O, tak, o tej porze zawsze wstaję, żeby sobie nalać mleka ciepłego i <laughs> zjeść płatki, bo w nocy mi się jeść chce.
Dobra.
Dobra, była ta szansa.
Trzecia w nocy? Co gadasz, że płatki? Przepraszam bardzo.
No.
Ty w nocy żresz zawsze jako normalnie lodówka ciap, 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 ciap.
Jeszcze lodówka ci stuka w nocy?
No żrę po nocach jak się masz.
Przecież to trzeba...
Stuka, łazi po pokojach. Łazi po pokojach.
Po pokojach nie łażę, ale to trzeba ładować. To trzeba naprawdę napełnić dużą ilością jedzenia.
Ładować.
Ale nie w nocy, kto je w nocy? Ja już nie jem.
Ty mózg naładuj, stary, a nie ładować żuch w nocy.
Człowieku, dobra, puść ten film, pomiń to wszystko i co było dalej? Nic nie było, bo zasnąłeś i kamera padła. O, skończyło się w ogóle.
No, dobra.
No to żeś gówno pokazał, w dupie byliśmy, gówno widzieliśmy. O co chodzi?
Powiem ci tylko tyle, Jack. To jest ostatnie ostrzeżenie z mojej strony. Następnym razem...
Patrzcie, pokażę wam bałwana, który tu siedzi razem ze świnią. Nie wiem, kto jest sprytniejszy. To jest bałwan, który mówi, że mu chodzę do pokoju.
Następnym razem ta pałeczka zaśpiewa inaczej. Ta struna zaśpiewa tango. Następnej nocy będzie wszystko pokazane na kamerze, jak łazisz, tak dalej.
Bierz tą pałę stąd.
Ja jeszcze na korytarzu ustawię, jak trzeba będzie.
To nie będzie dobra noc. Coś tak czuję. Dla ciebie. Haha.
Po obejrzeniu tego filmiku postanowiłem, że Jackowi nie pokażę tego, co się w nocy wydarzyło. Od tej pory dałem Jackowi spokój, a wy, jeśli chcecie kolejną część tego filmu, to zostawcie 10 tysięcy łapek w górę. I oczywiście subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!